Witam na konferencji prasowej, na której Sokół po meczu, w którym Sokół Kleczew postraszył Kaliski Klub Sportowy. Ostatecznie remis jeden do jednego. Jest z nami trener drużyny gości Tomasz Pozorski. Panie trenerze, proszę o komentarz do meczu.
No mecz z serii tych, które są bardzo przykre finalnie, natomiast zacznę może od, przed omówieniem tego spotkania w bardzo krótkich zdaniach. Zacznę od tego, że no to jest mecz z serii tych, po których mimo że wynik jest niekorzystny dla nas i to wynika jakby z kontekstu, z, z, z tego, co się działo na boisku, z ilości stworzonych sytuacji, no to jest mecz, który pokazał, że jesteśmy zespołem, który jest w stanie dać dużo atrakcyjnych akcji, który jest w stanie tworzyć, generować bardzo dużą ilość sytuacji bramkowych, takich, które wydaje mi się bardzo rzadko się zdarzają w piłce, czyli nawet tych z serii sam na sam z bramkarzem. No i jesteśmy zespołem, który niewątpliwie będzie walczył do końca i ten wynik będzie dla nas po raz kolejny paliwem do tego, żeby w kolejnych meczach dalej na tym samym poziomie funkcjonować. Jeśli chodzi o samo spotkanie, no to zaczęliśmy bardzo dobrze, z dużą energią, stworzyliśmy sobie sytuację z rzutu karnego, wywalczyliśmy, wywalczyliśmy rzut karny, następnie poprzeczka, następnie w pierwszej połowie jeszcze sytuacja sam na sam z bramkarzem, gdzie kapitalnie Krakowiak obronił Mateusza Sopoćko. Po przerwie stworzyliśmy sobie no znowu kuriozalną ilość, wydaje mi się, jak na warunki drugoligowe, gdzie jakość piłkarzy przeciwnika, myślę tutaj o, o Gawliku, o Kielibie, o bramkarzu i biorąc pod uwagę to, że jesteście zespołem, który traci zawsze najmniejszą ilość bramek, no my stworzyliśmy sobie w drugiej połowie kolejne cztery sytuacje sam na sam z bramkarzem, co myślę jest dowodem na to, że, że graliśmy bardzo dobry mecz. Niestety no, nie wpadło i ponosimy tego pełne konsekwencje, tracąc bramkę, która bardzo boli w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Ale musimy z tym żyć i będziemy z tym żyć i będzie to dla nas, tak jak powiedziałem, napędem na kolejne spotkania.
Czy mamy jakieś pytania do trenera?
Ja mam jedno pytanie, Kamil Bukowski, Latarnik Kaliski. Sokół został wzmocniony o jednego piłkarza, który przez kilka sezonów grał w K K S-ie, to jest Wiktor Smoliński. Chciałem się zapytać pana trenera, jak pan ocenia te początki Wiktora w zespole.
Bardzo się cieszę z tego, że Wiktor do nas trafił. Jest to piłkarz, który pomimo swojego młodego wieku jest piłkarzem bardzo doświadczonym. Ja to do, doświadczenie odczuwam zarówno w takich sytuacjach boiskowych, jak i w sytuacjach pozaboiskowych, gdzie on wykazuje się duży, dużą dojrzałością, co mi się bardzo podoba i mi bardzo imponuje, bo przy młodym zespole, który, który, który mamy, biorąc pod uwagę średnią wieku choćby pierwszej jedenastki, jest to, jest to człowiek, który dodaje takiego spokoju, takiej dużej skuteczności w sytuacjach pod presją. Także uważam, że jest to dla nas olbrzymie wzmocnienie i jestem, jestem naprawdę bardzo zadowolony, biorąc też to pod uwagę, że jest to chłopak, który jest w stanie zagrać na kilku pozycjach w obronie. Daje to mi duże możliwości.
Piotr Dobrowolski, Telewizja Maksymilian. Obroniony karny, no pewnie mógł ten mecz być, wyglądać zupełnie inaczej. No Maciej KRAKOWIAK się tu spisał ładnie. No jak pan patrzy no, na ten wynik meczu, on mógł na przebieg meczu, gdyby ta bramka jednak padła.
Ja bardzo cenię, tak jak powiedziałem, całą trójkę wspomnianych piłkarzy, czyli, czyli Maćka Krakowiaka. Jest to, uważam, że top trzy w tej lidze, jeśli chodzi o bramkarzy. Ponadto cała, cała linia obrony na czele z Gawlikiem, tak jak już powiedziałem wcześniej, z Kielibą, no to są, to są ludzie, którzy zjedli, zjedli zęby na tej lidze, bardzo twardzi przeciwnicy, bardzo skuteczni w swoim działaniu. I tak naprawdę no, karny mógł oczywiście ten mecz w jakiś sposób otworzyć, natomiast ja tego nie rozpatruję w kontekście jakby przegapienia pewnej możliwości napoczęcia rywala, tylko w kontekście kolejnej szansy i czy to się wydarzyło w siódmej minucie, bo tak, tak było z tym karnym, czy by się to wydarzyło później, to, to ma mniejsze znaczenie. Jakby patrząc całościowo na to spotkanie, ilość zdobytych przez nas jakby pleców, czy tej przestrzeni za plecami linii obrony i finalnie dojście do sytuacji sześciu sam na sam z bramkarzem, no, mimo wszystko napawa mnie dalej optymizmem, chociaż ja wiem, że, że można by było obdzielić kilka meczów tymi sytuacjami. No jest to dla nas kierunek, którym musimy na pewno zmierzać i na pewno poprawić skuteczność w polu karnym przeciwnika, bo to już w drugim kolejnym meczu nie jest dla nas satysfakcjonujące.
Mariusz Rajczyk, Ziemia Kaliska, portal Kalisz, Nasze Miasto. Proszę powiedzieć, bo bardzo odważnie zagraliście w tym meczu i czy przyjechaliście z takim nastawieniem, żeby właśnie grać odważnie, że jesteście silni, czy po prostu wynikało to z sytuacji na boisku, że okazało się, że wilk nie jest taki straszny? Czy diabeł?
Diabeł może nie był w tym meczu strasznym, ale dalej ma rogi i my jesteśmy zespołem, który jeśli ktoś nas analizował czy oglądał w trzeciej lidze, jesteśmy zespołem bardzo kompleksowym i potrafimy być bardzo skuteczni we wszystkich fazach gry. Potrafimy bronić nisko, dzisiaj tego nie potwierdziliśmy do końca, ale też potrafimy grać bardzo odważnie, jeśli chodzi o atakowanie i no tutaj nastawienie moich piłkarzy, ono się raczej nie będzie zmieniało, a ja będę o to dbał.
W kontekście nazwy przeciwnika, bo ja tak, tak na to patrzę. My bardzo szanujemy i traktujemy z określoną pokorą każdego rywala, ale no nie przestraszymy się, jak pojedziemy, nie wiem, do Podbeskidzia czy, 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 czy gdziekolwiek indziej, bo nas jakby wielki stadion czy nazwa w żaden sposób nie zdeprymują. Także jakby...
Nikogo się nie boicie.
Nie, nie, bo jakby no my, my, my odbieramy w tej chwili, tak to traktujemy, nagrodę za to, co się wydarzyło w poprzednim sezonie i, i podchodzimy do tego patrząc w dużej mierze na nas, tak samo się przygotowujemy do każdego meczu, podkreślając nasze, nasze mocne strony, czy te rzeczy, które mogą na tle przeciwnika przynieść nam korzyść. I to jest dla nas najważniejsze. No, prze, przeciwnik zawsze jest jakiś po drugiej stronie, ale to tak czy tak finalnie wszystko zależy od nas i od moich piłkarzy.
Dziękuję w takim razie. Panie trenerze, życzymy powodzenia w następnych kolejkach.
Również bardzo dziękuję i życzę także powodzenia K K S-owi w kolejnych spotkaniach.
Druga część konferencji, trener Michał Gościniak. Trenerze, Sokół nas postraszył, ale mecz, którego nie da się wygrać, trzeba zremisować. Drżeliśmy do samego końca o ten remis. Można skomentować ten mecz?
Myślę, że to był nasz bardzo słaby mecz i z tego wyniku należy się cieszyć, bo wróciliśmy z dalekiej podróży i tam punkt bardzo szanuję. Natomiast musimy spojrzeć na ten mecz w taki sposób, że na pewno nie wyglądaliśmy bardzo dobrze i wiedzieliśmy o tym, że Sokół będzie zespołem bardzo nieprzyjemnym i że my powinniśmy zachować spokój, natomiast od pierwszych minut tego meczu tego spokoju nie było. Wkradł się chaos, bardzo szybko e, Sokół wywalczył rzut karny, Kraki utrzymał nas przy życiu. Natomiast z pierwszej połowy byłem bardzo niezadowolony. W drugiej połowie troszkę to zaczęło wyglądać lepiej. Jak zaczęło wyglądać to lepiej, to od razu straciliśmy, straciliśmy bramkę i po tej bramce ja uważam, że Sokół mógł ten mecz spokojnie zamknąć, bo liczba sytuacji, która, które Sokół miał, no to nie wiem, poprzeczka, sam na sam. Naprawdę wyglądaliśmy, wyglądaliśmy bardzo słabo i musimy, musimy wyciągnąć, wyciągnąć wnioski. Każdy z zawodników też musi spojrzeć na ten mecz indywidualnie. No i tyle. Natomiast martwi mnie to, że tydzień temu naprawdę zagraliśmy dobre zawody w Szczecinie i ta gra wyglądała zdecydowanie lepiej. No i mija tydzień i gramy bardzo słabe spotkanie, dlatego muszę to, muszę to na chłodno przeanalizować. Za trzy dni gramy mecz pucharowy i te osoby, które grały mniej, powiedzmy gdzieś tam dostaną swoje szanse i będziemy się przyglądać, bo ta rywalizacja w zespole musi być. I kto na to zasłuży, no to będzie grał w kolejnym meczu, bo za tydzień mamy bardzo mocny mecz ze Stalową Wolą.
Są jakieś pytania do trenera?
No nie no, poczekam na te wnioski, żeby trener wyciągnął, mówił, że jeszcze musi przemyśleć. Bo bym zapytał, jakie wnioski, bo to było dla nas bardzo ciekawe, bo no nie widzieliśmy niestety tego meczu wyjazdowego, tylko ze słyszenia, tak jak rozmawialiśmy.
No muszę przede wszystkim... Tak, tak.
No ale wyglądało to całkiem przyzwoicie, już nie mówię o samym wyniku, ale, ale sama gra to po prostu była beznadziejna. No gdyby nie KRAKOWIAK, to piątka by była pewnie.
Tak, myślę...
Więc myślę, że tego, tej bramki już byśmy nie strzelili, bo jak już się przegrywa pięć zero, to już się nie walczy.
Chyba dzisiaj możemy powiedzieć, całe szczęście, że mamy najlepszego bramkarza w tej lidze.
No.
No.
Ja myślę, że, że Maciek tutaj bardzo, bardzo mocno trzymał nas przy życiu. Natomiast to też nie jest tak, że my dzisiaj pójdziemy w negatywne emocje, bo zagraliśmy słabszy mecz i będziemy się załamywać, tylko właśnie pójdziemy w kierunku takim, że wyciągamy wnioski. I ja muszę ten mecz zobaczyć na, z wideo jeszcze raz i, i pójdziemy w rozwój. No i mam nadzieję, że, że, że to będzie wyglądało zdecydowanie lepiej i będziemy w stanie wrócić do, do dobrej gry. No bo tak, tak jak pan wspomniał, ten mecz ze Świtem nie był transmitowany, więc nie, nie wszyscy widzieli naszą dobrą grę, więc trochę szkoda, że pierwszy mecz u siebie e, gramy w taki sposób, ale też chcę podkreślić to, że no wróciliśmy z tego, z, te, z tego wyniku. Okej, to też jest ważne, żeby charakter w zespole kreować i my ten charakter mamy. I nie wiem, akcja Bartka Kieliby, który w dziewięćdziesiątej minucie podłącza się bocznym sektorem, mocno strzelił piłkę w pole karne i kończy się to bramką, to też jest nasz, nasz charakter. I to jest dopiero początek sezonu. Też nie można mówić, że Sokół to, to jest zespół tutaj do bicia, bo byłem na meczu z Sosnowcem i, i z faworytem bardzo mocno się postawili. Ja uważam, że ten zespół ma, ma sporo jakości i to nie będzie chłopiec do bicia w tej lidze, więc myślę, że liga jest bardzo trudna, bardzo wyrównana i, i dobrze o tym wiemy, że będzie ciężko. Dlatego szanuję ten punkt, ale cały czas z głową gdzieś tam myślami do przodu, aby ten zespół rozwijać i żeby grać lepiej.
To ja mam pytanie, Kamil Lipkowski, Latarnik Kaliski, czy bo pewnie będzie pan tych rotacji w składzie, wspomniał pan, będzie, będzie dużo. O jednej pewnie już pan wcześniej myślał, bo może to było ustalone, czy z Jastrzębiem bohater dzisiejszego meczu Maciej KRAKOWIAK zagra, czy też Maksymilian Ciołek dostanie szansę.
W meczu z Jastrzębiem bronić będzie Max.